Samooczyszczanie. Kuleczka, która tak, po pierwsze złóż ręce sobie na sercu, stwórz kuleczkę, wyciągnij ją, rozbuduj, skondensuj jak najwięcej światła, oczywiście jak najwięcej tak zwanej miłości, gorliwości i tak dalej. To ma po prostu być bardzo silne. Oczywiście to ma działać jako oczyszczenie całej twojej struktury energetycznej, czyli po kolei tę kulkę rośnie aż poczujesz, że dotyka tak jakby zewnętrznej, nawet na zewnątrz troszeczkę twojej struktury, aury, czyli gdzieś tak, no tyle przykładowo. I co dalej? Poczuj, jak to rośnie na funkcji, no tak jakbyś miał sam to budować i jest wokół całej twojej sylwetki, tak? Twojego ciała i tak jakby wypełnia, jednoczy się z całą strukturą aury, struktury energetycznej, aury i tak dalej. I teraz, tak jak to sobie trzymasz dalej i z intencją od serca, rozpraszam wszystkie energie i tak dalej. To jakkolwiek to sobie wymyślisz, złożysz zaklęcie, niech będzie oczyszczające, to ten proces niech będzie, że tak jak impuls elektromagnetyczny, taki bardzo niewielki, na zasadzie odległościowo niewielki, czyli oczyszczający od serca i po prostu aż do tej struktury, tej bańki, tej bardzo rozgrzanej, można by powiedzieć, bardzo mocno naładowanej i rozświetlasz. I rozświetlasz. Dosłownie kilka takich impulsów na całą swoją strukturę energetyczną. Rozświetlanie. Jeżeli czujesz, że jakieś nieczystości typu implanty, podczepy i tak dalej, to co tak zwane wtyczki ja też nazywam, no to bierzesz sobie, koncentrujesz. Jeżeli widzisz, gdzie masz, fajnie, możesz to robić jednostkowo, tak, obszarowo. A jeżeli nie, jak chcesz się pozbyć całości, to tak jakbyś na tej bańce wokół siebie jeszcze nakładał taką cieniutką warstewkę, błonkę wręcz, taką płonącą. Trzeba bardzo ostrożnie z tym ogniem, bo ogień wypala wszystko. Właśnie na tym polega wypalanie, że tych implantów również, żeby po prostu się ich pozbyć, tak? Ale żeby nie stracić wartości własnej otoczki, tak? Po prostu. Wypalamy implanty miejscowo i od razu z serca regenerujemy warstwę ochronną, warstwę, którą wypalaliśmy. Tam, gdzie czujesz, że masz, to kondensacja, to tak jakby obszarowo, kulka, ogień wypalone, tak jakby taki piekarnik, tak, czy jakiś tam piec, a następnie odtworzenie, bo tam, gdzie wypalone, to czarna dziura, tak? Nie, od razu zalepiamy światło.
I na tym to polegać ma. Oczywiście można aż do bańki pierwszej, strefy wpływu drugiej, jakkolwiek sobie tobie potrzeba, tak rób.